Znajdujemy się dzisiaj na według mnie najciekawszym snapshocie prima aprilisowym. Jest to ponieważ do tego snapshota zostało dodane nieskończoność wymiarów. Już wam pokazuję, w jaki sposób. Pierwsze, co musimy zrobić, to wziąć obsydian, zapalniczkę i książkę. Może zapytacie, po co książkę? No ale patrzcie. Postawimy portal, zapalimy go i napiszemy cokolwiek w tej książce. No to mamy książkę. I patrzcie teraz, co się stanie w przypadku, gdy wrzucę tą książkę do naszego portalu. Portal się zmienił trochę. Gdy wejdziemy do tego portalu, to znajdziemy się w naprawdę najbardziej losowych wymiarach w Minecrafcie. Jak widzicie, tutaj aktualnie mam 10 FPS-ów, ponieważ, no jak widzicie, jest tego trochę, więc jak najszybciej wrócę. Jak to w ogóle jest tutaj takie naprawdę <laughs> smoki, co jest? Normalnie <laughs> mamy smoki tutaj w tym wymiarze i w ogóle tak wszystko jakby mryga, mam wrażenie takie. Tylko teraz, co to jest za blok? To jest śnieg. Tutaj w ogóle wszystko może zmienić blok, kolor. To jest zainfekowany cobblestone? Ciekawe. Okej, ja już nie chcę tu być. Tak szczerze, ten filmik bardzo krótki będzie. No bo w sumie nie mam za bardzo co wam pokazywać. Już wiecie, że jest nieskończoność wymiarów w tym snapshocie. Więc za bardzo nie mam wam co pokazywać. A raczej nie chciałbym wam pokazywać 20 316. Możecie mi napisać w komentarzach, czy chcecie, żebym nagrał z tego jakąś serię survivala lub coś takiego. Okej. Bardzo ciekawe. <laughs> Takie statki widzę tutaj. Co w ogóle księżyc jest fioletowy. Dobra, wracamy. Nie ma co tutaj w ogóle szukać niczego. Zielony kolor się nam zrobił. No i co tu się odwala? Mam laga. Laga mam. Co tu się dzieje? Wow. Nigdzie <laughs> nie widziałem takiego ładowania w ogóle.
Nie mam za bardzo w tym snapshocie wam co pokazywać, ale spokojnie. Będę nagrywał jak najwięcej z tej serii właśnie testowania snapshotów. Na pewno będę testował snapshota, ten modern update, coś takiego. To nie będę wam spoilerował, co tam będzie. Na pewno będę testował to z tymi ziemniakami i z tym księżycem. Więc zasubskrybujcie mój kanał, tam kliknijcie, nie wiem, co tam było, chyba dzwoneczek, żebyście nie przegapili tego, jak testuję różne te rzeczy. No i do usłyszenia w następnym filmie.